Trzy, dwa, jeden, poszli!
Jesteśmy na wydarzeniu Mocna Piątka. To jest wydarzenie, które jest skierowane tak naprawdę dla wszystkich, bo mogą wystartować i dzieci, i dorośli, amatorzy, no i zawodowi sportowcy. Mogą wystartować tak naprawdę wszyscy i taki był cel tego wydarzenia, aby każdy na tym wydarzeniu znalazł troszeczkę siebie. Jesteśmy dzisiaj w pięknym miejscu, bo jesteśmy w katowickiej Dolinie Trzech Stawów. To tutaj na Rolkostradzie w tym roku e, będzie przebiegać trasa. Trasa jest atestowana, no i mamy wsparcie Polskiego Związku Lekkoatletycznego, za co bardzo serdecznie dziękujemy.
Biegi to dyscyplina, którą trzeba promować, bo zbyt mocno jesteśmy przyrośnięci do naszych kanap, krzeseł i innych rzeczy, więc każdy, kto może się od niej oderwać, to chyba dobry aspekt do tego, żeby, żeby się poruszać, a jeszcze jeżeli tutaj na starcie będzie mistrz olimpijski, jeżeli będzie z medalem, który zdobył w Sapporo, tam gdzie Wojciech Fortuna na igrzyskach w Tokio, no to czegoż więcej trzeba, żeby się poruszać. Trzeba przy, przyjść na Dolinę Trzech Stawów, trzeba przyjechać do świetnego miasta, jakim są Katowice i zbić mocną piątkę z mistrzem olimpijskim.
To właśnie w tym miejscu pokonywałem najwięcej kilometrów w moim życiu na treningach. Jest to wspaniałe miejsce, chcieliśmy się rozwijać, pokazać ludziom inną część Katowic, jeszcze piękniejszą moim zdaniem. Tutaj jest zieleń, jest wspaniała trasa, rolkostrada, na której dzisiaj biegacze, chodziarze i zawodnicy startujący w Nordic Walking mogą pokazać swoją siłę i przede wszystkim dobrze się bawić. Do Państwa apel, wstańcie, ruszcie się, bawcie się razem z nami, bo to jest coś wspaniałego, co daje nam moc, endorfin i tylko i wyłącznie radość.
Trasę mamy pięcio-dziesięciokilometrową oraz dwudziestokilometrową, jeżeli chodzi o chód sportowy, lecz w chodzie sportowym startują tylko i wyłącznie zawodowi sportowcy, którzy posiadają licencję Polskiego Związku Lekkoatletycznego, ponieważ mogą zrobić tą ostatnią kwalifikację na Igrzyska Olimpijskie, które już niedługo.
Troszeczkę ślisko, ale jak wygrałam, to najwidoczniej dobrze.
Własny teren biegałaś tu kiedyś?
E, nie biegałam, jeździłam na rolkach, więc no byłam już tutaj wcześniej.
No dzisiaj nie biegło mi się zbyt rewelacyjnie, bo jestem osłabiony po gorączce i myślałem, że dzisiaj zajmę, jak będzie piąte miejsce, to będzie naprawdę sukces. Ale tak na, na, na tej trzeciej nawrotce rywale zaczęli słabnąć, słabnąć, zacząłem ich wyprzedzać, no i na ostatnim, na ostatnim już podbiegu biegłem sam. Fajnie, o dziewiątej już tyle ludzi biega, przepiękne tereny, jak oczywiście zawsze tutaj. Myślę, że z roku na rok będzie coraz więcej osób i może kiedyś doczekamy się tysiąca osób na biegu.
Jest, jest Wiktoria Klembowska i Martyna Masłowska, spoglądam za...